Siema, tu Pewny. Chcesz coś osiągnąć? Odstaw wymówki na bok jak śmieci do śmietnika. Bo jeżeli będziesz sobie mówił, że miałeś trudne dzieciństwo, dlatego nie wejdziesz w jakieś związki emocjonalne, chociaż wiesz, że bardzo chcesz, albo że nie będziesz w coś inwestował, bo nie masz pieniędzy, albo masz mało pieniędzy. Prawda jest taka, że wszyscy mieli trudne dzieciństwo, pieniążki są albo ich nie ma. Zawsze wszystkim brakuje pieniędzy. Takie wymówki tylko cię ograniczają. Jeżeli jesteś gruby, schudnij. Gruba, schudnij. Jeżeli źle się czujesz, zacznij robić to, co ci sprawia przyjemność i poczujesz się lepiej. I im więcej wymyślasz wymówek, tym dalej jesteś od swojego celu. Pamiętaj, że wymówki w niczym ci nie pomogą, a ważne jest, żebyś człowieku szukał motywacji, a nie przeszkód. Połóż te płotki wszystkie i bierz się do roboty, biegnąc do przodu. Nie zastanawiając się nad tym, co cię może zblokować, tylko co ci może pomóc dać kopa do przodu.